Ogólnie zrobiłam, znaczy wymyśliłam własną piosenkę, ale nie mogę jej wstawić na YouTube'a, no bo nie mam 18 lat. No niestety, no i bym mega chciała właśnie wam ją pokazać, a w sumie nie pokazać, a zaśpiewać. Właśnie moje psy ciągle szczekają. No i w ogóle. Dobra. Więc w sumie wymyśliłam tak jakby piosenkę, bo to jest bardziej zwrotka. Jakby mam z koleżanką piosenkę, a nie jedną koleżanką, no ale na razie z jedną, no i właśnie wymyśliłam sobie zwrotkę. No bo mamy drużynę nie Gen Z, tylko każdemu się myli z Gen Z. A my jesteśmy Kenzie. Nie Gen Z, tylko Kenzie. Zapamiętajcie, Kenzie przez K, nie G. Dobra. No i ja bym chciała wam zaśpiewać. Idź stąd, piesek. Dobra, więc wam zaśpiewam. No co, co ty? Weź, no idź, idź. No. No idź, idź. No i w ogóle, ona tak brzmi. Nie zaśpiewam wam piosenki, tylko wam zaśpiewam moją zwrotkę. No, więc śpiewam. Trzy, cztery. Ogólnie się wstydzę, więc dobra, nie przedłużam. Trzy, cztery. Jestem tutaj, żeby dbać o cały mój skład. Nikt tego nie zrobi za mnie, dlatego zrobię to sama. La, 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 la. Moje bestie są najlepsze, a zawsze mi pomogą. Nawet i jeśli wszystkie mamy z tym kłopot. Cieszę się, że was tu mam, więc nie mam z wami żadnych smutków. Kocham moją bestię, oczywiście po przyjacielsku. Więc tak brzmi moja zwrotka. A jej podobnie jak w 5 minut. No weź. Chodź, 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 chodź. No, idź. Idź sobie. Piesek, idź. Idź sobie, dobra. No i jej... <laughs> Tam nic nie ma. Dobra. I jej brzmi jakoś tak. Kręci się koło fortuny, obok mnie są tłumy, kibicują mi, bo to są nasi widzowie. No i coś tam dalej, już nie pamiętam co. W ogóle nie mogę kucać, bo ona wtedy, a w sumie to on wtedy do mnie podchodzi. No i w ogóle. Ogólnie patrzcie na to, widzicie to? To cudo tutaj. One są takie słodkie. To moje ulubione kule. Kury. Ogólnie mega fajnie się nagrywa. Ogólnie mega fajnie. Polecam być.